Hej, to ja Galaxymon i pewnie już mnie poznajecie po głosie, ponieważ pewnie pamiętacie kanał, no, jestem z kanału Izabela Tylkowska i zmieniałam kanał, ponieważ teraz już mogę nazwać go, a tamtego już nie mogę, ponieważ tam nie mam zmienionego e-maila. <clears throat> Sorry, jeszcze będę tak robić, ponieważ mam trochę chrypkę i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić właśnie komunikat taki, jaki zrobiliście przed chwilą. <clears throat> Więc najpierw wchodzimy na stronę, która jest podana w opisie. Albo możecie sobie wpisać atom.smasher.org. <clears throat> Tutaj wybieracie sobie jaką chcecie ikonkę. Na przykład sobie bierzemy taką. Tutaj możemy napisać na przykład bomba. Za 3. Na przykład piszemy takie coś.
Na przykład robimy, że tego nie można kliknąć, a to można. I klikamy to. Generate error message. I mamy to tutaj. I musimy zrobić tak. I tutaj to przestawić. No wiemy. Kopiuj i zamień na przykład. I mamy tutaj naszą wiadomość. Jak ją otwieramy, to jest niestety czarne tło. I nie możemy tu nic kliknąć. <clears throat> Ale możemy nagrać na przykład odcinek o tym. Śmieszne komunikaty. No. Na przykład śmieszne komunikaty. No. Możemy sobie tutaj zmienić. I na przykład sobie tak zrobić. Tutaj mamy, że jeszcze nie może się. No i możemy sobie nagrać taki odcinek. Dobra, więc to byłam ja, Galaxy Moon, i zapraszam was do subskrybowania, komentowania i lajkowania moich filmów. No więc pa!